Wśród surowców roślinnych znajdują się również takie, które będą miały znaczenie w profilaktyce cukrzycy. Cukrzyca jest dużym problemem społecznym, dlatego że na cukrzycę cierpi obecnie ponad 400 milionów ludzi na całym świecie. Większość z tych osób żyje w krajach o niskich i średnich dochodach. No i co też należy powiedzieć, że każdego roku 1,5 miliona zgonów jest bezpośrednio przypisywanych cukrzycy. Dodatkowo należy zaznaczyć, że w Polsce choruje na cukrzycę ponad 2 miliony osób. Prognozy są również niekorzystne, ponieważ wydaje się, że jeżeli nic się nie zmieni, to w 2040 roku tych chorych cierpiących właśnie z powodu cukrzycy ma być już ponad 600 milionów. Wśród różnych przyczyn cukrzycy typu drugiego czy też cukrzycy ciążowej możemy wyróżnić insulinooporność, która jest związana czy wynika z tego, że receptory insuliny nie za bardzo chcą reagować na insulinę, na ten hormon trzustkowy. Konsekwencją tego jest podwyższony poziom glukozy we krwi, ponieważ glukoza nie może przedostawać się do wnętrza komórek. No i to powoduje pojawienie się tych objawów cukrzycy, jak częste napady głodu, zmęczenie, senność, zaburzenie widzenia, zwiększone pragnienie, infekcje intymne, które pojawiają się właśnie na skutek podwyższenia tego ciągłego poziomu glukozy we krwi i sucha, swędząca skóra, także czasami doskwiera takim osobom cierpiącym na cukrzycę typu drugiego. Dlatego jeżeli takie objawy u siebie czy u kogoś bliskiego zaobserwowalibyśmy, to należałoby właśnie o takiej diagnostyce cukrzycy pomyśleć. Wśród różnych surowców roślinnych, które mają znaczenie w fitoterapii, do tych, które mają zdolność obniżania łagodnie podwyższonego poziomu glukozy we krwi, zaliczyć możemy takie liście jak liść pokrzywy, liść morwy. Możemy też zaliczyć do tych roślin do tych surowców roślinnych ziele rutwicy, korę cynamonu, owocnie fasoli, liść borówki czernicy, nasienie kozieradki. Są to również korzeń cykorii, korzeń i ziele mniszka czy kłącze perzu, o których już podczas cyklu tych krótkich prezentacji wspominałam przy okazji profilaktyki otyłości.
Te surowce, które zostały przed chwilą tutaj przeze mnie wymienione, mogą być wykorzystywane w różnej postaci. Najczęściej są one źródłem surowców do przygotowywania różnych mieszanek ziołowych. Wówczas taką mieszankę należy po prostu zalać wrzątkiem i przygotować napar, który następnie należy regularnie spożywać. I taki sposób przyjmowania tych surowców leczniczych, surowców farmaceutycznych celem obniżenia poziomu cukru jest możliwy i jest on również skuteczny przy regularnym spożywaniu. Natomiast oczywiście na rynku też są dostępne inne preparaty, preparaty w formie kapsułkowanej czy też tabletek, które mogą być przyjmowane doustnie. Mechanizmy obniżania podwyższonego poziomu cukru we krwi przez surowce roślinne są zróżnicowane. Do takich często wykazywanych czy często badanych w odniesieniu do surowców roślinnych należy zdolność inhibicji alfa-glukozydazy czy też alfa-amylazy, enzymów, które rozkładają polisacharydy do cukrów prostych. Jeżeli będziemy te enzymy hamować, jeżeli te nasze surowce będą te enzymy hamować, no to skutkiem tego jest zmniejszone wchłanianie glukozy z przewodu pokarmowego do krwiobiegu, dlatego że tej glukozy w tym przewodzie pokarmowym będzie mniej w porównaniu do takiego stanu, gdzie inhibicja nie będzie zachodzić. Do innych mechanizmów możemy zaliczyć m.in. inhibicję dehydrogenazy glukozo-6-fosforanowej, inhibicję heksokinaz, czy też zwiększenie wrażliwości receptorów dla insuliny na komórkach obwodowych lub pobudzanie wychwytu glukozy przez transporter GLUT, co również będzie skutkowało obniżeniem poziomu glukozy we krwi. Nie sposób omówić mechanizmu działania czy potwierdzić skuteczności tych wszystkich surowców o działaniu hipoglikemicznym, o których dzisiaj wspomniałam podczas tej prezentacji. Natomiast chciałam zwrócić uwagę może na kilka, przede wszystkim na liść morwy, czy też na korę cynamonu, które faktycznie wydaje się aktualnie są dość popularne. Jeżeli chodzi o wyciąg z liści morwy, to może on między innymi hamować różne enzymy metabolizujące węglowodany, jak alfa-amylazę, cukrazę czy maltazę. Natomiast badania kliniczne wskazują, że kora cynamonu spożywana w ilości 1 grama przez diabetyków po 6 tygodniach stosowania obniżała poziom glukozy we krwi o 10%, natomiast po 12 tygodniach o 17%. Dodatkowo obniżył się też poziom hemoglobiny glikowanej, czyli takiej, która pojawia się na skutek przyłączenia cząsteczek glukozy do właśnie hemoglobiny. Dieta z dodatkiem kozieradki natomiast również pokazała takie ciekawe wyniki pozytywne, bo powodowała ona istotny statystycznie spadek średniego poziomu glukozy na czczo, a także stężenia glukozy poposiłkowej u pacjentów z cukrzycą. Dodatkowo, gdy badano poziom glukozy w moczu, która pojawia się, jest wydalana z moczem, to również odnotowano niższy poziom w porównaniu do takich sytuacji, gdzie ta kozieradka nie była równocześnie pacjentom podawana. Chciałam tutaj również zwrócić uwagę na możliwości niebezpieczeństw, które pojawiają się w przypadku stosowania takiego surowca jak liście czarnej jagody. Jest to surowiec skuteczny, który powodował obniżenie poziomu cukru nawet o 10%, jednak stosowany zbyt długo i w zbyt wysokich dawkach mógł powodować działania niepożądane i te objawy zatrucia, które mogły się pojawić przy dłuższym stosowaniu, dotyczyły m.in. pojawienia się anemii, żółtaczki, pobudzenia czy też zaburzeń tętna. I te niekorzystne właściwości, ta toksyczność czy potencjalna toksyczność poskutkowała decyzją o jak gdyby wycofywaniu jednak tego surowca spośród różnych mieszanek czy składników preparatów o działaniu hipoglikemicznym. Chciałam również wspomnieć o dość ciekawych wynikach badań, które były prowadzone w naszej katedrze już kilka ładnych lat temu. Były to badania, które określały m.in. zdolność hamowania alfa-glukozydazy przez różne napary z dostępnych na rynku właśnie mieszanek przeciwcukrzycowych czy też pojedynczych surowców, które można było nabyć w formie fix. I okazało się, że wśród badanych próbek kilka faktycznie odznaczało się taką dość wysoką aktywnością hamującą alfa-glukozydazę. I to był liść morwy z dodatkiem cynamonu, który działał lepiej aniżeli pojedynczy liść morwy białej, który również poddano takiej analizie. I wyróżniła się również inna mieszanka, taka zawierająca owoc czarnej porzeczki, aronię, również owoc jabłoni, liście morwy białej, a także łuskę gryki czy na owocnie fasoli.
O profilaktyce cukrzycy z zastosowaniem różnych surowców roślinnych, to należy chociażby napomknąć o możliwości zapobiegania jej powikłaniom. Do takich występujących niestety powikłań cukrzycy należą retinopatie, czyli retinopatia jest to takie schorzenie, które jest spowodowane uszkodzeniem naczyń krwionośnych siatkówki oka i to uszkodzenie jest spowodowane utrzymywaniem się przez dłuższy okres czasu właśnie podwyższonego poziomu glukozy we krwi. I okazuje się, że surowce roślinne mają jak najbardziej tutaj zastosowanie w takim znaczeniu ochronnym. Na uwagę zasługują między innymi owoce czarnej jagody, które są bogate w antocyjany i tutaj warto powiedzieć, że antocyjany to jest taka grupa związków pochodzenia naturalnego, która nadaje takie granatowe czy fioletowe zabarwienie różnym częściom rośliny. W tym przypadku są to owoce borówki czernicy, ale mogą to być również liście, czy mogą to być łodygi, mogą to być kwiaty, no w zależności od tego oczywiście z jaką rośliną, z jaką jej odmianą, gatunkiem mamy do czynienia. Okazało się, że owoce czarnej jagody w badaniach na szczurach miały zdolność do hamowania właśnie rozwoju wczesnych stadiów retinopatii i dodatkowo właśnie również ta grupa związków zmniejszała przenikanie albumin przez ściany kapilar, zapobiegała uszkodzeniu śródmiąższowych naczyń limfatycznych, właśnie również u zwierząt doświadczalnych, u szczurów z doświadczalnie wywołaną cukrzycą, czyli ten ochronne działanie na naczynia dzięki antocyjanom właśnie borówki czernicy jak najbardziej zostało potwierdzone i wykazane. Drugim takim surowcem, który również może zwracać naszą uwagę, jest to surowiec młodszy, jeżeli chodzi o taką historię wykorzystania do produkcji preparatów różnych roślinnych, zawierających wyciągi roślinne, i jest to aksamitka wzniesiona. Myślę, że każdy aksamitkę zna, bo zdobi ona nasze ogrody właśnie w tym okresie, powiedzmy, późnowiosennym i letnim. I znaczenie w przypadku zapobiegania powikłaniom cukrzycy mają płatki aksamitki wzniesionej, dlatego że są one bogate w zeaksantynę, czyli w taki karotenoid, który nadaje właśnie z kolei pomarańczowe zabarwienie kwiatom aksamitki. Okazało się, że właśnie zeaksantyna, ale również luteina, która też często znajduje się w różnych preparatach, takich właśnie dla podniesienia czy poprawy widzenia. Może ona tę wydajność widzenia ludzkiego oka poprawiać. No, jak gdyby to warto również wziąć pod uwagę w przypadku chęci właśnie zapobiegania tym powikłaniom cukrzycy, które dotyczą narządu wzroku.